Czemu wy gracie razem? Nie rozumiem.
On ma... W sensie on ma problemy.
No, Obydwaj macie problemy ze sobą.
No i na tym opiera się nasza przyjaźń.
On ma
Ale że on z beretami!
No to są, nie?
Jest 33.
Daj skok!
Nice skok.
Nie, nice skok!
Nice skok.
Musimy go zanurzować challenge. Siedzimy w smoku, siedzimy w smoku, chodźcie, chodźcie do smoka. Chodźcie, nie chodź do smoka, no.
Teraz rzucam następny.
No to zaraz.
A ja jeszcze następny.
chwila.
I teraz...
Idzie. Wszystko widzę.
Nożujcie, nożujcie.
Nie! Zabiłem! Nie! Zabiłem!
Ataki!
Nie strzelaj do nich, kurwa.
Ja z noża będę.
Ja jeszcze jednego smoka, ja mam jeszcze jednego smoka.
Schodzi. Szedł. Dobra. No czas, spokojnie.
Nożujemy.
Prędzej wam kika zawali.
Dobre!
Prędzej będzie dostaniecie kika, <laughs> niż zabijecie.
Wybuchnie!
Nie!
Spokojnie, Anakin.
Sprężyna wypiłeś 3 razy bateraca.
Dołączam do... Jak?
Adam jest niespokojny.
Nie, Jasiu.
No, Nice.
Dobra. Nie, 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 prawda.
Dostał jej na kanapce. Nie!
Nie!
Oh my god. Nice, nice, bro.
MK za sajtem.
Nie za sajtem.
Mam.
Dasz?
Nie dam.
Dasz.
No nie mam hajsu, a nie mam hajsu, dobra, masz.
Dasz.
Adam, uwielbiasz mnie.
Mhm.
Ja ciebie.
Potem pójdziemy na wingmany.
Kocham cię. Znaczy co? Co ten gościu daje i trzy głowy nie ma?
Flasze B to jest chyba B.
Flasze.
Tak, wam?
Flash.
No, Tymon!
Jezus Maria! Nie wiem, strzeliłem mu w głowę!
Ty, no, Artur Aim! Artur Aim! Był jeden na wanie kiedyś,
Strzeliłem mu w głowę.
Jeden obity na wanie.
jeden na wanie. Nice. Dobra, zrehabilitował się.
Dawaj, hentai.
Nie mam defa.
On nie ma defa.
Apsy, apsy, apsy!
Jest apsy.
Zabijcie go! Kary, zabij go, zabij go! Dojeżdżaj, dojeżdżaj, Kuba! No nie masz czasu! GG. Ja pierdzielę.
O mój Boże!
Mid chyba.
To mi?
Chyba.
No bo coś słyszę kroki.
No.
Short!
P90 for life.